Witam wszystkich widzów kanału Aquascaping TV i zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj wracamy do zapomnianej przez Was i chyba też przeze mnie serii filmów, w której opowiadam o tym, jak długo żyją poszczególne gatunki ryb akwariowych. W ostatnim filmie skończyliśmy na hokejówce, czyli małej rybce, która żyje około 6,5 roku. Link do trzech poprzednich filmów z tej serii znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Jesteście ciekawi, jakie ryby w dzisiejszym zestawieniu się pojawią? Po krótkim intro zapraszam na film. Jak już mówiłem przy okazji nagrywania pierwszego filmu z tej serii, że niekiedy natrafiamy na jakiegoś w cudzysłowie trupa w akwarium i wtedy u większości z nas odzywają się wyrzuty sumienia. I w sumie zresztą bardzo słusznie. Pytania, które najczęściej chodzą wtedy nam po głowie, to czy zapewniłem tej rybie dobre warunki w akwarium? Czy coś jeszcze można było zrobić? A może to jakaś choroba, która za jakiś czas zdziesiątkuje mi moje całe akwarium? A może po prostu ta ryba odeszła ze starości? No właśnie, warto wiedzieć, ile dany gatunek żyje, bo niekiedy, że tak powiem, to przygoda na jakieś nawet 15 lat. A niekiedy możemy się rozczarować, że dany gatunek odejdzie już nawet po 2 latach. Już teraz zapraszam Was na kolejne zestawienie kolejnych ryb. Jak długo żyją? Bystrzyk barwny. Fajna rybka, która świetnie wygląda na tle zieleni roślin akwariowych. Pochodzenie tej ryby to Gujana, Paragwaj, Brazylia. Wielkość akwarium to powyżej 50 litrów. To bardzo spokojna rybka nadająca się do akwarium towarzyskiego, która może być trzymana obok innych ryb o spokojnym charakterze. Przeciętnie żyje około 7 lat.
Bocja siatkowana. Żyje też 7 lat. Pochodzenie tej ryby to Nepal, Bangladesz i Pakistan. Usposobienie ma łagodne, ale dorasta do dość dużych rozmiarów, bo nawet do 11 cm. Akwarium dedykowane dla tej ryby jest ponad 120 litrów. Kosiarka. Grubowarg syjamski. To tak zwany przedstawiciel ekipy sprzątającej. To bardzo pożyteczna rybka, która jest przydatna w walce z glonami. Ale uwaga, ta ryba też potrafi zjadać miękkie rośliny w akwarium. Lubi też skubać mech. Pochodzenie: południowo-wschodnia Azja, Tajlandia, Indonezja. Żyje 7 lat. Tęczanka mniejsza. Żyje średnio o rok dłużej od wcześniej wspomnianych ryb w tym filmie, czyli 8 lat. Wymaga akwarium powyżej 120 litrów. Ryby te w naturze pochodzą z Australii, Papui Nowej Gwinei. To łagodna ryba, która nadaje się do akwarium towarzyskiego. Jest dość uniwersalna, jeśli chodzi o parametry wody. pH wody dla tej ryby oscyluje między 5,5 a 8, więc dość duży przedział jak na tą rybę. Jak była tęczanka mniejsza, to teraz tęczanka wspaniała, która też żyje około 8 lat. Wymaga dość dużego akwarium, bo ponad 240 litrów, bo to dość duża rybka, która dorasta nawet do 12 cm. Pochodzenie tej ryby to Nowa Gwinea, jeziora Ayamaru, Hajan, Aitinho. pH wody potrzebuje ta rybka trochę większe, bo pomiędzy 7 a 8.
Pirania czarnoogonowa. W naturze występuje w Ameryce Południowej. To ryba, którą należy trzymać najlepiej w akwarium jednogatunkowym. Bardzo dobrze ta ryba wygląda w akwarium biotopowym. Żyje około 8 lat. Ta ryba stadna potrzebuje dość dużego akwarium, bo powyżej 400 litrów. Teraz jeden z klasyków czasów PRL. Gurami dwuplamy. Ja zawsze na nią mówiłem gurami dwuplamisty. Pochodzenie tej ryby: Malezja, Tajlandia, Wietnam oraz wyspy Indonezji. Akwarium powinno być dla tej ryby powyżej 120 litrów. Usposobienie tej ryby jest łagodne i nadaje się do akwarium towarzyskiego pod warunkiem, że będą tam też przebywać ryby o podobnym charakterze, czyli po prostu łagodne. Dorasta nawet do 13 cm długości. Żyje 8 lat. Kirysek pstry to denna ryba, która pomaga w utrzymaniu porządku w naszych akwariach. Żyje około 8 lat i jest spokojną rybką, która nadaje się do akwarium towarzyskiego, w którym po prostu będzie mogła się zajmować tym, co najlepiej lubi, czyli czyszczeniem dna akwarium. W środowisku naturalnym ta ryba występuje w Ameryce Południowej. Prystelka barwna to rybka z rodziny kąsaczowatych. Pochodzenie: Wenezuela, Gujana, Brazylia. Tą niewielką rybkę można trzymać w akwariach powyżej 60 litrów. Jak na tak niewielką rybkę, znaczy niewielką, dorasta do 5 cm, więc aż tak mała to nie jest. Ale inaczej mówiąc, na taką wielkość żyje dość długo, bo nawet do 8 lat.
To była już ostatnia rybka w naszym dzisiejszym zestawieniu. Napiszcie proszę koniecznie w komentarzu, czy Wam się takie filmy podobają i czy chcecie kontynuację tej serii. Bo przed nami ryby, które naprawdę całkiem długo żyją. W kolejnym odcinku będą ryby, które żyją nawet około 10 lat. A ja już dzisiaj z Wami się żegnam i zapraszam na kolejny odcinek, który już niebawem. Przypominam, filmy nowe w każdy piątek po 16. Pozdrawiam Was, akwaryści, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!